Rola Kelly w Beverly Hills, 90210 zrobila z gwiazdy Jannie Garth ma dzis 51 lat. Tak wyglada, foto. Zapewne wielu z nas nie moglo oderwac sie od telewizora, gdy emitowano Beverly Hills 90210. Kazdy, kto choc troche lubil ten serial, kojarzy usmiechnieta blondynke Kelly. To wlasnie dzieki tej roli Jannie Garth zdobyla swiatowa slawe. Od tamtej pory aktorka regularnie gra w produkcjach telewizyjnych i filmowych. Jej historia niemal idealnie wpasowuje się w ramy amerykańskiego snu. Jannie w wieku 15 lat wygrala konkurs talentów w Phoenix. Garth postanowila wówczas, że rzuci szkole i wraz matka przeprowadzi się do Los Angeles. Rozpoczął się wtedy najbardziej intensywny okres w życiu młodej aktorki. Jannie Garth brala udział w wielu castingach i uczestniczyła w lekcjach aktorstwa. Finalnie dostała rolę Erici McCray w serialu A Brand New Life, a rok później przyjęła angaż w Beverly Hills, 90210. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W 1996 roku aktorka poznała na planie filmu Przerwany romans Petera Facinelli, znanego dzisiaj M. In z sagi Zmierzch. Rok później para powitała na świecie pierwszą córkę. W 2001 roku. Zaraz po zakończeniu zdjęć do Beverly Hills, 90210, Jannie i Peter wzięli ślub i doczekali się jeszcze dwóch córek. W 2013 roku zdecydowali się rozwieść. Obecnie Jannie Garth regularnie pojawia się w produkcjach telewizyjnych i ochoczo udziela się w mediach społecznościowych. Znalibyście ja dzisiaj?